Radomska Karta Miejska, a pandemia koronawirusa. Broń Radom w sobotę rozegrała sparing wewnętrzny na własnych obiektach. Proch Pionki pokonał Zwoleniankę Zwoleń w ostatnim letnim sparingu. Autobusy to podstawowy środek komunikacji wielu radomian. Nie tylko dla dorosłych, ale także dla dzieci i młodzieży jest on dużym ułatwieniem w dotarciu m.in. do miejsca nauki. Od 2015 roku Miejski Zarząd Dróg i Komunikacji w Radomiu oferuje zakupienie biletów zakodowanych na kartach miejskich. W czasie pandemii koronawirusa przybyło jednak osób, które zdecydowały się nie korzystać ze środków publicznego transportu mimo wcześniejszego wykupienia biletów. Czy da się przedłużyć ważność biletu, czy trzeba zakupić nowy? Z tym pytaniem skierowaliśmy się do rzecznika Miejskiego Zarządu Dróg i Komunikacji w Radomiu.
Miejski Zarząd Dróg i Komunikacji wystosował w okolicach maja bodajże, jeżeli dobrze pamiętam, komunikat, w którym dawaliśmy informację, że gdy tylko ten stan epidemiczny złagodnieje, kiedy zdjęte zostaną już obostrzenia, do nas, do Miejskiego Zarządu Dróg i Komunikacji, do działu taryfowo-biletowego będzie można składać maile z prośbą o albo przedłużenie karty miejskiej, biletu zawartego na karcie miejskiej o taki czas, przez jaki ta karta była nieużywana, albo zwrot pieniędzy.
Jak podkreślał Dawid Puton, z tej możliwości skorzystało już ponad 500 radomian, a na obecną chwilę wciąż wpływają nowe wnioski.
Miejski Zarząd Dróg i Komunikacji wciąż przyjmuje te wnioski, codziennie wpływają nowe, zatem na adres działu taryfowo-biletowego, tak jak mówiłem, na stronie internetowej znajdzie się go bez problemu. Na adres mailowy tego działu można śmiało wysyłać maile z informacją, którą z tych dwóch form wybieramy, czy wolimy zwrot gotówki, czy wolimy przedłużenie ważności biletu zakodowanego na karcie miejskiej.
Aby uzyskać przedłużenie terminu ważności biletu lub zwrot kosztów, należy złożyć wniosek poprzez wysłanie go na adres mailowy biletowy@mzdik.pl.
Mówimy tutaj o bardzo podstawowych danych. Imię, nazwisko, jaki okres w tym czasie, w którym trwał stan epidemii, nie korzystaliśmy z karty miejskiej, czy było to przykładowo 2 tygodnie, czy 3 miesiące, bo tak też się zdarzało. No i oczywiście standardowa regułka z prośbą o albo przedłużenie konta, o przedłużenie ważności tego biletu, albo o zwrot pieniędzy na konto. Jeżeli zwrot pieniędzy na konto, no potrzebny jest również numer konta, musimy wiedzieć, na jaki numer zwrócić te pieniądze.
Czas oczekiwania na rozpatrzenie wysłanego wniosku, jak zapewnia rzecznik Miejskiego Zarządu Dróg i Komunikacji, nie powinien przekroczyć 3 dni.
Staramy się to robić tak szybko, jak tylko się da, ale proszę pamiętać o tym, że tych maili przychodzi dziennie po kilka, kilkanaście, więc najczęściej odpowiadamy na przestrzeni Dnia, 2 do 3 dni.
Złożenie wniosku nie jest równoznaczne z jego natychmiastowym rozpatrzeniem. Warto na ten czas mieć przy sobie klasyczny bilet.
Oczywiście warto jest mieć przy sobie ten klasyczny papierowy 60-minutowy bilet. Na wszelki wypadek, jeżeli nie jesteśmy pewni, że już środki zostały zakodowane na naszej karcie miejskiej, bądźmy ubezpieczeni, tak? Sprawdzajmy kartę miejską. Zresztą z naszej strony również będzie komunikat, że takie pieniądze zostały zakodowane, więc każdy pasażer komunikacji miejskiej powinien być poinformowany w odpowiedni sposób, że może używać swojej karty, że jest ona ważna.
Jak ustaliliśmy, do całej procedury zaliczają się bilety obejmujące czas od marca do maja 2020 roku. Warunkiem do przedłużenia ważności karty miejskiej lub zwrotu pieniędzy jest niekorzystanie z karty miejskiej w okresie, o którym wspomnimy w wypełnionym wniosku.
Radomska Broń w sobotnie przedpołudnie rozegrała sparing wewnętrzny na bocznym boisku przy ulicy Narutowicza. Broniarze zagrali dwie połowy po 35 minut każda.
Powoli wraca to do takiej sytuacji, jaka powinna być. No. Cieszę się z to, co nam się udało przez ten tydzień czasu zrobić. Rozegraliśmy jeden sparing w tygodniu, dzisiaj gra wewnętrzna na zakończenie tygodnia. Też bardzo pozytywna do oceny tutaj mojej, do oceny zawodników.
W poniedziałek Broń zaczyna kolejny etap przygotowań do nowego sezonu trzeciej ligi. Sztab jest cały czas czujny i czeka na decyzję związku odnośnie ostatecznej daty startu rozgrywek. Inauguracja trzeciej ligi może mieć miejsce w weekend 8-9 sierpnia lub tydzień później. Jak podaje oficjalny portal Broni Radom, z 20-osobowej grupy, która wzięła udział w sobotniej gierce, 11 piłkarzy jest już formalnie zawodnikami teamu z Plant. Pozostała grupa to zawodnicy testowani, którym bacznie przygląda się trener Artur Kupiec.
Dzisiaj sporo młodzieży, sporo zawodników testowanych, ale już z takim potencjałem, że są to zawodnicy, którzy śmiało mogą skoczyć tutaj do kadry, a dwóch, trzech nawet i śmiało powalczyć tutaj o pierwszą jedenastkę. Także przyglądamy się bardzo uważnie. Jesteśmy też w kontakcie z dwoma, trzema zawodnikami jeszcze doświadczonymi.
Mowa tutaj o zawodnikach z drugiej ligi, którzy dopiero w miniony weekend zakończyli ligowe granie i niewykluczone, że uda się ich zakontraktować, jeśli nie znajdą miejsca w kadrze swoich zespołów na kolejny sezon. Warto również nadmienić, że w sobotę na boisku pojawił się 22-letni Ukrainiec, którego personaliów na razie nie ujawniono. Wiadomo natomiast, że jest filigranowym ofensywnym pomocnikiem, który bazuje na technice i mówiąc kolokwialnie piłka mu nie przeszkadza, co zresztą można było zobaczyć w sobotę.
Mam nadzieję, że stworzymy taki zespół, żeby się go nie wstydzić, że śmiało możemy tutaj powalczyć w tej trzeciej lidze. Przede wszystkim Ma być porządek, ma być ład, ma być szacunek tutaj i taka generalnie dobra atmosfera w klubie i na to wszyscy, zarówno zarząd, jak i trenerzy poszczególnych grup i mój sztab tutaj pracujemy.
W najbliższą środę Broń rozegra kolejny sparing. Tym razem przeciwnikiem drużyny Artura Kupca będzie Unia Skierniewice. Proch Pionki sobotnią potyczką ze Zwolenianką Zwoleń zakończył okres letnich sparingów. Podopieczni Bolesława Strzemińskiego w generalnym egzaminie przed ligą zwyciężyli 2-1 z drużyną grającą szczebel niżej.
Jestem zadowolony, troszeczkę mankamentów było, ale to wiadomo, jak w piłce nożnej, jak w graniu jest przeciwnik, który przeszkadza i mówię, że w jakiś sposób jeszcze ten tydzień popracujemy, bo jest dwóch nowych piłkarzy, dotrzemy to wszystko i powinno być dobrze.
Mimo tego, że nie mogliśmy dzisiaj skorzystać z wszystkich naszych zawodników, to jestem bardzo zadowolony z tego sparingu. Przede wszystkim przeciwnik, który wymógł na nas taką grę, jaką chcemy grać gdzieś tam w lidze. Druga rzecz, że wytrzymaliśmy to w miarę gdzieś do 80. minuty fizycznie, a i piłkarsko też bardzo nie odbiegaliśmy, także bardzo pożyteczny sparing i jestem bardzo zadowolony.
Proch miał sporo okazji na podwyższenie wyniku, ale po raz kolejny zabrakło skuteczności, co zresztą w Pionkach nie jest nowym kłopotem.
Gdybyśmy, wie pan, spojrzeli w tabelę z tamtego sezonu, no to jest to naszym problemem już wcześniejszym. Natomiast liczę tutaj na skuteczność Piotrka Skałbani, liczę, że Szczepański, liczę na Raka. Myślę, że ci piłkarze zaczną uderzać bramki.
Latem w teamie z Pionek doszło do prawdziwej rewolucji kadrowej. Z klubem pożegnało się 24 zawodników, a na ich miejsce sprowadzono 16 nowych graczy. Szkoleniowiec Prochu jest najbardziej zadowolony z faktu, iż w drużynie znalazło się miejsce dla kilku młodych miejscowych zawodników, choć jednocześnie zaznacza, że nie wszystko poszło po jego myśli.
Z jednej rzeczy jestem niezadowolony, bo odeszło dwóch takich w sumie piłkarzy wartościowych, bo Erwin Kisiel ma sprawy rodzinne, chce po tej pandemii jakoś sobie rozwiązać swoje sprawy. Nie ma mu się co dziwić. I Denkiewicz, który był takim zawodnikiem, na którego liczyłem.
W ostatnim czasie udało się pozyskać Piotra Skałbanie oraz Mateusza Jaworskiego, czyli dwóch zawodników Pilicy Białobrzegi, którzy są ograni na czwartoligowych boiskach.
To trzeba czasu, żeby to wszystko zgrać.
Tego nie ma za wiele, bowiem już w najbliższy weekend Proch zainauguruje rozgrywki czwartej ligi starciem z Zamłyniem Radom.
Wkręć się w kranówkę. Pij zdrową wodę prosto z kranu. Wodociągi miejskie w Radomiu.
Leclerc.
Przystąp do nowego programu Bonus Leclerc. Ziemniak wczesny 1 kg 79 groszy tylko z kartą Bonus Leclerc. Masło ekstra 83% 200 gramów 2,79 tylko z kartą Bonus Leclerc. Filet z piersi kurczaka 1 kg 8,79 tylko z kartą Bonus Leclerc. Wyprawka szkolna tylko z Leclerc.
Leclerc.
We wtorek w Radomiu słonecznie. Termometry w najcieplejszym momencie dnia pokażą nawet 30 stopni Celsjusza. Wiatr w porywach powieje do 40 km na godzinę. Ciśnienie wyniesie 1013 hektopaskali, a biometr będzie niekorzystny. Środa nieco chłodniejsza. Słońce tylko sporadycznie wyjrzy zza chmur. Wystąpią burze z obfitymi opadami. Na termometrach 24 kreski. Barometry pokażą maksymalnie 1016 hektopaskali. Biometr będzie nadal niekorzystny. W czwartek po deszczowej środzie nastąpi rozpogodzenie. Termometry pokażą do 23 kresek na plusie. Wiatr w porywach powieje z prędkością nieprzekraczającą 45 km na godzinę. Ciśnienie wzrośnie i w południe wyniesie 1021 hektopaskali. Biometr będzie neutralny.